Cześć, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. E, a dziś e, naprawiłem już właściwie coś ostatnio, rozpędzam się i zanim zacznę nagrywać, to naprawiam te maszynki. Taki, e, taki Atari. Słuchajcie, to jest Atari zabudowane w, w padzie, całkiem takim tutaj niezłym padzie. Ta, ten element na przykład jest gumowy, także tutaj nie jest to plastik jak gdzieś w Rambo. Jest trochę grubszy niż standardowy joystick do Atari, ale jest bardzo podobny. I pierwsze, co rzuca się w oczy, to są dodatkowe przyciski. Jest tu Reset, Select i Start, przełącznik Power on Off i dioda. Od spodu tutaj akurat nie ma, ale powinna być klapka na baterię. A tutaj poluzowany był jeden element, był zimny lód, poprawiłem go i konsolka ożyła, bo zawieszała się, tak? Widocznie po prostu jak ktoś nią puknął czy coś, to, to oscylator się przestawiał i, i były problemy. O, jak widzicie, w tej chwili jest dobrze. Dobrze, jeszcze wyłączę, raz włączę. Ok. E, sprawdzę, ale... Ach, włączyłem już tutaj. E, konsola, jak widzicie, zgłasza się, zgłasza się takim menu. E, do wyboru mamy dziesięć gier. Jest Adventure, Asteroids, Breakout, Centipede, e, Circus Atari, Gravitar, Mission, e, Missile Command, Pong, Volleyball i Yars' Revenge. Jest to wszystko. Tutaj nie, przynajmniej ja nie znalazłem tej opcji przechodzenia między menu. Jest tylko jeden, jest start, który tutaj uruchamia grę, reset, no i fire. Co jest fajne? Fajne jest to, że jeżeli wejdziemy w grę, to mamy tutaj krótki opis i opis kontroli, tak, tego bohatera. Czyli tutaj selectem możemy sobie zmienić i gra nam tutaj działa. Proszę bardzo. E, fajne jest zasilane czterema bateriami, paluszkami, o, paluszkami dwa A. Ależ tu poziom trudności sobie ustawiłem. Ho, ho, ho. O, nawet go zjadł, albo bo tak się wydaje, że został zjedzony. No dobra, testujemy, zobaczymy następne gry. E, no myślę, że no są tu gry z Atari dwa tysiące sześćset, no yy, komu tu polecić? No Asteroids jest zawsze spoko.
No i po mnie. E, gry na Atari dwa tysiące sześćset niestety postarzały się bardzo brutalnie. Oczywiście szanujmy te tytuły, ponieważ są to tytuły, które niejako e, zapoczątkowały rozgrywkę. Więc co tam się dzieje? E, więc no niestety, ale, ale tak to wygląda. Natomiast no jest to bardzo poręczna rzecz, można mieć w domu i e, gdzieś tam sobie wyciągnąć do telewizora, podpiąć. Klasyki e, ogromne, oczywiście brakuje tutaj e, River Raid, brakuje tutaj e, e, Pitfalla. E, no jest kilka tytułów, oczywiście są te ogromne klasyki, takie typowo. Brakuje tutaj oczywiście, no i po mnie, e, tych najbardziej popularnych e, u nas tytułów. Aha, taki Arkanoid. To nie ukrywam, że nie grałem. Ha, dobra, okej. Okay. To, czego brakowało moim zdaniem w naszym Rambo, które mieliśmy, to było to. To był ten opis, bo e, tak naprawdę w tych grach wiele musiało się zadziać w głowie, czyli musimy sobie wyobrazić tą historię, która się od, odtwarza na, na ekranie, e, bo no, grafika jednak niedużo, niedużo nam mówiła, tak? To, żebyśmy mogli sobie, wiadomo, że gra e, im prostsza, tym bardziej porusza wyobraźnię, tak? I musimy sobie e, dużo wyobrazić. A, tu na jakąś planetę wleciałem w ogóle. I się rozbiłem. Dobra. Reset. Zobaczmy tu po kolei. No dziesięć gier przejrzymy wszystkie. Przy okazji sprawdzimy Missile Command. Wiele musi tutaj, prawda? Aha.
E, myślę, że jesteśmy taką tutaj, lecą rakiety, my musimy tutaj sterować taką zaporą, e, która likwiduje te rakiety, żeby nie zniszczyła naszych obiektów. Całkiem fajne. Natomiast no mówię, no jak ja grałem w Atari dwa tysiące sześćset, to się mówiło na takiej gry, że to jest, nie wiem, ludzik, <laughs> samolocik, bo nie mieliśmy pojęcia. No Pong, e, straszna klasyka. Aczkolwiek odnoszę wrażenie, że na Atari dwa tysiące sześćset był troszeczkę bardziej dopracowany, e, troszeczkę lepiej to działało niż Pong taki, jak mieliśmy na T V G dziesięć. Volleyball, całkiem spoko. A, punkt dla mnie, dobra. I ostatnia gra, Yars' Revenge. O. No, dostałem. No trzeba być zatwardziałym naprawdę graczem, żeby przesiedzieć przy tym noc. Dobrą sprawę powiem wam, że nie bardzo wiem, o co tu chodzi.
Ok, jak widzicie, konsola jest zrobiona. Wrzucam do paki dla Bohdana. E, został mi się dla niego jeszcze jeden Power Pegasus, w którym jest wybuchł kondensator. E, nie mam takiego w, w szafeczce, także muszę się dostać do sklepu, dokupić ten kondensator. Wymienimy, zobaczymy, czy to mu pomoże. Jeżeli nie, będziemy dalej kombinować ze stabilizatorem. Tyle ode mnie w tym temacie. A, jeszcze wam coś ciekawego pokażę, co udało mi się również uruchomić. Z tym, że tutaj wymaga to jeszcze troszeczkę pracy i, e, i trochę eksperymentów z mojej strony. Natomiast udało się odpalić to urządzenie, które, które jak się okazało jest. O, jak się okazało, jest, umożliwia, e, tylko nie ma tutaj stacji dyskietek, muszę dopasować jakąś stację dyskietek, jakiś zasilacz, e, sprawdzić, czy to, e, czy to żyje w ogóle, ale umożliwia zgrywanie dyskietek S N E S na dyskietkę, ewentualnie wczytywanie gry z dyskietki, kopii tej gry z dyskietki. Pytanie, czy ona obsługuje przy okazji te, te, ten element, ta, ta nakładka em, Super F X-a, tak? E, czyli na przykład będzie można Dooma wgrać. E, nie wiem, czy był Doom na S N E S-a? No w każdym razie, no Star Foxa chociażby, tak? Em, pozwala też formatować tą dyskietkę. Nie rozumiem, o co chodzi load game data i save game data. Być może chodzi o, o save, no i ma też action replaya, czyli można sobie czytować e, w grach. E, będziemy to testować, jak, jak, jak spróbuję to skompletować, skręcić do kupy, wstawić jakąś stację dyskietek i po-, pobawimy się, mm, sprawdzimy, czy to, co to daje, czy to żyje. Fa-, fa-, fajna rzecz, ma z tyłu jeszcze złącze takie jak L P T, ale do czego nie mam zielonego pojęcia, być może dwie konsole może podłączyć, nie wiem. <laughs> Temat już do, do obejrzenia. Tyle ode mnie dzisiaj, trzymajcie się, cześć.